Witam po wakacyjnej przerwie. Dodatkowo uszkodzony laptop sprawił, że wypadł nam jeden miesiąc, dlatego ten komentarz może być troszeczkę dłuższy. Postarałem się w nim zebrać wszystkie najważniejsze wydarzenia z ostatnich 2 miesięcy. A w aktualnym komentarzu będę mówił o podatku Belki i o zmianach, które ciągle są w przygotowaniu. Pojawiło się nowe konto w ZUS-ie dla każdego, kto podlega pod ZUS, będzie mógł tam sprawdzić swoje dane. Będzie tam można na przykład sprawdzić składki, dlatego też opowiem trochę o tym, jak uzyskać zwolnienie ze składki jako przedsiębiorca, o planowanych zmianach w składce zdrowotnej, o tym, jak nasz rząd planuje, jakie zmiany planuje rząd wprowadzić w umowach B2B. Później trochę o kredytach, czyli sankcja kredytu darmowego, jak wygląda rynek kredytów hipotecznych, co to jest odwrócona hipoteka i czy ona w Polsce działa. W dalszej części kilka słów o wyższej kwocie wolnej od podatku, jak kształtują się średnie wynagrodzenia u nas w gospodarce. Kilka słów o pewnym kraju, w którym każdy obywatel posiada jakiegoś bitcoina, a na koniec temat, którym żyła Polska, czyli temat związany z powodzią, tylko od strony finansowej. Zapraszam do słuchania. Zaczynamy od zmian w podatku Belki, który rząd wielokrotnie obiecywał. Niestety w projekcie budżetu nie znalazło się to zapisane, więc nie spodziewam się, że jakiekolwiek zmiany w podatku Belki nastąpią w 2025 roku. Jeżeli chodzi o sam podatek Belki, wprowadzony 20 lat temu, miał być to podatek tymczasowy, tak jak tymczasowe podniesienie VAT-u. Oczywiście rząd obiecywał, a efekt wyszedł taki, że od 20 lat tymczasowy podatek nadal funkcjonuje. W 2023 roku wpływ do budżetu z tytułu podatku Belki to było 9 miliardów złotych. Przy ogólnych wpływach na poziomie 574 miliardów to nie jest jakaś powalająca kwota. Rok wcześniej to było 5,7 miliarda. Trzeba zwrócić uwagę na to, że tak wysokie wpływy z podatku Belki były głównie spowodowane wysokimi stopami procentowymi, a co za tym idzie wysokim oprocentowaniem depozytów bankowych. Jeżeli popatrzymy na średnie wpływy z podatku Belki, one się kształtują w przedziale między 4 a 5 miliardów złotych. I gdyby rzeczywiście rząd chciał dotrzymać obietnicy, to przy tak wysokich wpływach do budżetu te kilka miliardów nie zrobiłoby różnicy, a rząd miałby okazję wywiązać się z jakiejś swojej obietnicy. Zmiany nastąpiły w ZUS-ie, ponieważ po wielu latach ZUS postanowił zaktualizować swój archaiczny system, w którym osoby opłacające składki mogły sprawdzać, jak to wygląda u nich na koncie. No i w końcu ten system został zaktualizowany. Nowy system wygląda troszeczkę lepiej. Założenie tego systemu jest proste, bo możemy to zrobić przy pomocy profilu zaufanego, bankowości elektronicznej albo mObywatela. No i to, co jest ważne, w ramach tego nowego systemu można sprawdzać dane płatników, można sprawdzać, kogo mamy zgłoszonego, jakie są pobierane świadczenia, można nawet zarezerwować wizytę w wirtualnym ZUS-ie, ale to są wszystko według mnie szczegóły. To, co moim zdaniem jest tam najważniejsze, to to, że w ramach tego konta możemy sobie wyliczyć naszą prognozowaną emeryturę na podstawie tych informacji, które obecnie ma ZUS i zobaczyć, jaki dramat nas czeka, bo coraz głośniej i coraz częściej mówi się o tym, że sytuacja emerytalna Polaków jest dramatyczna. Pozostając w temacie składek, od 1 listopada przedsiębiorcy, którzy prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą lub zatrudniają do 9 osób, będą mogli złożyć wniosek o zawieszenie spłaty ZUS na jeden miesiąc. Niezależnie od tego, w jaki sposób płacimy podatki, będziemy mogli skorzystać z takiej ulgi, która pozwoli nam przez jeden miesiąc w roku nie płacić składki do ZUS-u. Wspominałem też wcześniej, że w projekcie budżetowym na przyszły rok możemy doszukać się pewnych zapisów. Nie ma tam niestety zapisu obiecywanego przez rząd, czyli zmiany składki zdrowotnej, która miała wrócić do starego systemu. Ciągle trwają prace. Jedyne, co rząd w tym momencie zaproponował, to łaskawie zgodził się na to, żeby nie płacić składki zdrowotnej od sprzedaży aktywów trwałych. Do tej pory mieliśmy chorą sytuację, jeżeli mieliśmy na przykład samochód w firmie i ten samochód sprzedaliśmy, to kwota ze sprzedaży samochodu stanowiła dla nas przychód i mogła wpływać na wysokość składki zdrowotnej, którą musimy odprowadzić. A w poszukiwaniu pieniędzy coraz częściej rząd próbuje nas zmuszać i wpływać na to, jak funkcjonujemy. Bardzo częstym rozwiązaniem są umowy B2B, to znaczy, że są przedsiębiorcy, którzy świadczą usługi tylko i wyłącznie dla jednej firmy, będąc dla tej firmy de facto podwykonawcą. Bardzo się to nie podoba rządzącym, ponieważ dzięki temu możemy płacić właśnie chociażby niższe składki. No i Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej chce poszerzyć uprawnienia Państwowej Inspekcji Pracy. Dzięki tym nowym uprawnieniom, jak przyjdzie do nas Inspekcja Pracy i stwierdzi, że nasza umowa B2B, czyli nasza działalność służy tylko i wyłącznie temu, żeby wykonywać pracę na rzecz jednego innego podmiotu i ma ona służyć optymalizacji składek, to ministerstwo będzie mogło nam nakazać zmianę formy pracy i nakazać, że ta firma ma nas zatrudnić zamiast podpisywać z nami kontrakt. To będzie chora sytuacja, będzie dawała mnóstwo miejsca dla nadużycia dla urzędników, no i na pewno nic dobrego z tego nie wyniknie. Teraz trochę odnośnie kancelarii prawnych, które na fali pozytywnych wyroków związanych z frankami próbują łapać klientów na różne inne postępowania przeciwko bankom. Powstało coś takiego jak sankcja kredytu darmowego, czyli jeżeli w umowie kredytu są błędy, to teoretycznie taka umowa jest unieważniana, my musimy zwrócić tylko kapitał bez odsetek. Obecnie w sądach toczy się około 10 tysięcy spraw z tym związanych według danych udostępnionych przez Związek Banków Polskich. Ta tendencja rośnie. Firmy odszkodowawcze, kancelarie odszkodowawcze masowo próbują wykorzystać to i na przykład na jednym kruczku składać dużą część wyroków. To, co jest ważne, spora część tych wyroków jednak kończy się orzeczeniami na korzyść banków. Większość dotyczących wznoszonych pozwów dotyczy spraw błahych, na przykład wskazanie w zapisach umowy, że odpowiedzialny jest UOKiK, a nie prezes UOKiK. Jeżeli popatrzymy na to, w jaki sposób to działa, no to rzeczywiście banki też nie są kryształowo, kryształowo czyste i mają za uszami, jeżeli o to chodzi, ale zmiany, które są wprowadzane w prawie, myślę, że doprowadzą do tego, żeby tą sytuację w jakiś sposób unormować. Przy okazji tego pojawiły się też dane odnośnie stawki WIBOR, ponieważ te kancelarie, o ile sankcja kredytu darmowego to jest coś, co gdzieś tam moim zdaniem działa i rzeczywiście można wygrać z bankiem, o tyle podważanie stawki WIBOR moim zdaniem jest całkowicie niezasadne. O stawkę WIBOR oparte są chociażby obligacje, za które płaci rząd, więc WIBOR nie zostanie zakwestionowany, bo jest to wskaźnik, który działa we właściwy sposób. Kancelarie bardzo często chwalą się gdzieś w internecie, można trafić na Facebooku na takie promowane posty, że udało nam się unieważnić wyrok WIBOR. Tak naprawdę jedyne pozytywne wyroki, które w tym temacie się pojawiły, to są wyroki niezwiązane z tym, że były błędy w umowie albo były błędy w WIBORze, tylko w pierwszej instancji bank przegrał, ponieważ prawnik banku dał ciała i na przykład nie dostarczył dokumentów na czas. W drugiej instancji czy w kolejnych instancjach takie wyroki myślę, że będą podważane. To są pojedyncze wyroki na skalę kraju i myślę, że nie ma się co nastawiać na to, że WIBOR będzie podważany na tej samej skali co kredyty frankowe. Nie można się też dziwić ludziom, że próbują walczyć z bankami, jeżeli chodzi o kredyty hipoteczne. Według ostatniego zestawienia, które się pojawiło, jesteśmy drugim najdroższym w Europie krajem, jeżeli chodzi o wysokość oprocentowania kredytów hipotecznych. Wygrywa z nami tylko Serbia, gdzie średnie oprocentowanie kredytu było 11,5%. Gdybyśmy troszeczkę poszerzyli zakres i do tego zestawienia wzięli Turcję, no to tutaj średnie oprocentowanie byłoby w okolicach 40%. Ale wśród krajów członkowskich Unii Europejskiej jesteśmy na pierwszym miejscu. Średnie oprocentowanie kredytu u nas wynosi 7,9%.
Jeżeli popatrzymy na przykład na Węgry, które są gdzieś tam naszym sąsiadem i konkurują z nami pod względem stóp procentowych, no to tam średnie oprocentowanie jest na poziomie 7,24. Najniższe oprocentowania kredytów hipotecznych można znaleźć na Malcie 2,19% czy w Szwajcarii 2,21%. W tym czasie średnie oprocentowanie dla całej strefy euro wynosi 3,7. Patrząc na to w ten sposób, jesteśmy bardzo drogim krajem do uzyskania kredytu hipotecznego i nie dziwię się, że połączenie bardzo drogiego kredytu i bardzo wysokich cen mieszkań sprawia, że tak wielu Polaków jest niezadowolonych z sytuacji mieszkaniowej u nas w kraju. Przy okazji kredytów hipotecznych wrócił też temat odwróconej hipoteki. 10 lat temu zostało to uregulowane prawnie. Odwrócona hipoteka działa na takiej zasadzie, że jeżeli na przykład samotna osoba jest właścicielem nieruchomości i nie ma tej nieruchomości komu przekazać w spadku, to może podpisać taką umowę, na podstawie której będzie mogła w danej nieruchomości mieszkać, uzyskiwać pieniądze od banku czy od instytucji zajmującej się odwróconą hipoteką i dzięki temu będzie mogła polepszyć swój standard życia, a po jej śmierci instytucja przejmie taką nieruchomość. Było mnóstwo krzyków o to, że te nieruchomości będą za bezcen przejmowane od seniorów i tak dalej, a tymczasem w ustawie jest zapisane, że rodzina takiej osoby, dalsza rodzina, czyli te osoby, które nie odziedziczyłyby tej nieruchomości, będą miały rok na wykupienie tej nieruchomości od instytucji i dopiero jeżeli tego nie zrobią, to wtedy instytucja taką nieruchomość będzie mogła sprzedać, a w razie czego to też jest tak, że taka instytucja nawet jak sprzeda tą nieruchomość, to część nadwyżki ze sprzedaży będzie musiała przeznaczyć takim osobom, więc to wcale nie jest złoty interes dla instytucji i pewnie dlatego ta odwrócona hipoteka u nas w kraju nie rozpowszechniła się tak mocno, banki się praktycznie tym nie zajmują, jest kilka prywatnych firm, które prowadzą tego typu usługi. Kolejną niedotrzymaną obietnicą rządu będzie podniesienie kwoty wolnej od podatku dochodowego do 60 tysięcy złotych. Minister finansów powiedział, że nie stanie się to w najbliższym roku i nie jest to również zaplanowane w projekcie ustawy budżetowej. Pojawiły się dane dotyczące średniego wynagrodzenia w gospodarce. Średnie wynagrodzenie w gospodarce wynosi 8300 zł, tylko wiemy, jak to jest ze średnim. Jeżeli wezmę psa na spacer, to średnio mamy po 3 nogi, więc tutaj trzeba raczej patrzeć na inny układ, czyli na przykład na medianę. Mediana wynosi w tym momencie 6,5 tysiąca i oznacza ona, że dokładnie połowa osób pracujących otrzymała wynagrodzenie poniżej 6,5 tysiąca i dokładnie połowa osób otrzymała wynagrodzenie powyżej 6,5 tysiąca. Jeżeli sobie popatrzymy na to, jak dużo osób zarabia, jeżeli byśmy to podzielili troszeczkę dokładniej, No to 10% wszystkich zatrudnionych zarabia 4200. 20% wszystkich zatrudnionych zarabia do 4,5 tysiąca, a z kolei idąc w drugą stronę, 70% wszystkich osób zatrudnionych w gospodarce zarabia do 7,5 tysiąca, czyli to jest mniej niż średnie wynagrodzenie. Widać, jak bardzo mamy tutaj rozwarstwienie. Jeżeli 70% osób zarabia do 7,5 tysiąca i brakuje nam tutaj prawie 1000 zł do średniego wynagrodzenia, to znaczy, że te 30% osób, które zostaje, zarabia znacznie powyżej średniego wynagrodzenia po to, żeby podbić tą średnią do tych 8300. A teraz ciekawostka, jest w Europie jeden kraj, którego każdy obywatel posiada bitcoina. Tym krajem jest Norwegia. Otóż norweski fundusz emerytalny, którego zadaniem jest pomnażanie pieniędzy, które Norwegowie uzyskują z ropy, który dopłaca norweskim emerytom do ich emerytur, to jest gigantyczny fundusz. W tym momencie on zarządza 1,7 biliona dolarów i ten fundusz kupił tak jakby w ramach inwestycji dla tych swoich emerytów 2446 bitcoinów. Oznacza to, że każdy Norweg jest współwłaścicielem jakiejś malutkiej części bitcoina o wartości 27 dolarów na osobę. Teraz kilka słów o klęsce, która dotknęła nasz kraj, to znaczy o powodzi. Było to na pewno wydarzenie traumatyczne, które wielu osobom sprawiło, że zawalił się świat, ale zawsze przy okazji takich wydarzeń myślę, że warto zwrócić uwagę chociażby na to, jak duża część takich osób jest nieubezpieczona. Ubezpieczenie nieruchomości to jest koszt kilkuset złotych w skali roku. Myślę, że duża część osób nieposiadających takiego ubezpieczenia albo więcej wydaje na papierosy, albo na Netflixa, albo na cokolwiek, a nie ubezpiecza dobytku swojego życia i czegoś, co stanowi o ich dalszym funkcjonowaniu, co jest głównym składnikiem majątku ich rodziny. Przy okazji tej powodzi oczywiście pojawiła się pomoc ze strony rządu. Premier zapowiedział, że takie osoby będą zwolnione z 12 rat kredytu. Akuratnie moim zdaniem jest to pomysł całkowicie nietrafiony, bo jeżeli ktoś ma kredyt hipoteczny, to bank zmusza taką osobę z automatu do tego, żeby taka osoba miała wykupione ubezpieczenie nieruchomości z ryzykiem powodzi. Czyli te osoby nie dość, że będą miały umorzone raty na 12 miesięcy, to jeszcze dostaną wypłatę z odszkodowania z tytułu polisy ubezpieczeniowej, którą musiały mieć korzystając z kredytu hipotecznego.
Z drugiej strony przedsiębiorcy, którzy ucierpieli w powodzi, będą mogli odroczyć sobie składki do ZUS-u do połowy przyszłego roku. Będzie to odroczenie, a nie umorzenie, czyli tak naprawdę ci, którzy mają kredyty i przy tych kredytach mają ubezpieczenie, dostaną pomoc od państwa, a przedsiębiorcy łaskawie będą mogli zapłacić w późniejszym terminie, gdzie tak naprawdę bardzo często ci przedsiębiorcy dają miejsca pracy dla tych, którzy z tych kredytów korzystali. Dodatkowo przy okazji powodzi bardzo wielu ubezpieczycieli uruchomiło specjalne punkty, uruchomiło procedury, które pozwalają dużo szybciej uzyskać pieniądze z odszkodowania. Bardzo dobrze ci ubezpieczyciele się zachowali, ale przy okazji powodzi pojawiło się też takie typowe cwaniactwo, to znaczy ubezpieczyciele zauważyli w swoich systemach sprzedażowych w sytuacji, kiedy do danego miasta dochodziła już fala powodziowa, czy na kilka godzin przed tym, że nagle mnóstwo osób chciało się ubezpieczyć. No, ubezpieczenia nie działają w ten sposób, że jeżeli wiem, że coś mi się na pewno przydarzy, to ja się ubezpieczam, bo wtedy firmy ubezpieczeniowe nie miałyby sensu funkcjonowania, tylko ubezpieczenia działają tak, że ubezpieczam się na wypadek, gdyby coś się miało zdarzyć. Bardzo wiele firm ubezpieczeniowych stosuje karencję, czyli możemy sobie wykupić takie ubezpieczenie, ale ubezpieczenie zadziała dopiero po jakimś czasie i ciężko oczekiwać, że jeżeli ja kupię ubezpieczenie na godzinę przed tym, jak główna fala powodziowa dotrze do mojego miasta, to ubezpieczyciel weźmie za to odpowiedzialność. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby te osoby wykupiły sobie ubezpieczenia wcześniej, a nie cwaniakowały na ostatni moment, bo tak naprawdę później my wszyscy za to na tym cierpimy, bo ubezpieczyciele poprzez takie próby wyłudzenia ubezpieczenia później robią, że procedury są trudniejsze dla tych uczciwych osób, które chcą takie ubezpieczenie wykupić i składki są większe właśnie przez takie osoby, które próbują ubezpieczenia wyłudzać. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam w kolejnym miesiącu, teraz już na nowym sprzęcie nie powinno być żadnych problemów, także nie oczekuję, że będą jakieś przesunięcia. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, chcielibyście, żebym jakiś konkretny temat poruszył, piszcie do mnie. Jeżeli to, co robię, Wam się podoba, uważacie to za wartościowe, to również dzielcie się tym. No i do usłyszenia za miesiąc.